Witajcie na kanale Kwasogranie, plany koledzy za sterami Wisły Kraków. Kto jeszcze nie subskrybuje, tego serdecznie zapraszam do subskrypcji. Mecz z Ruchem Chorzów, mecz bardzo ważny, bo każdy mecz w Ekstraklasie jest dla nas ważny. Zobaczmy, jak kształtuje się ten sezon, jak wygląda kalendarz, czy już pary pucharowe zostały polosowane, czy już możemy przejść do ustalania składu z Ruchem Chorzów, czy tutaj będzie jakaś luka, czy będzie się coś działo. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ruch Chorzów, długo, długo, długo nic, spokojnie i dalej nie ma. Ok, dobra, czyli możemy tutaj spokojnie zagrać podstawowym składem. Jest Żukrowski, popatrzymy, czy damy komuś szansę. Ketia, Pululu, Antonucci, Lewkot na razie, oprócz rozgoryczonego Żyry, reszta spokojnie. No to nic, gramy podstawowym składem, tu się nic nie dzieje. Mam nadzieję, że wygramy, mam nadzieję, że pokonamy ruch Dadok, Huras potoczny. Huras był na radarach zawodników, zawodników sztabu Wisły Kraków, mógł trafić do naszego klubu, tak się jednak nie stało. Będziemy szukać, tak jak mówiłem, będziemy szukać napastnika, będziemy szukać tego lewego pomocnika. Środki, które zdobyliśmy w tym sezonie, przesuniemy pewnie na przyszły sezon, kiedy otworzą się drzwi transferowe i będziemy wtedy przygotowani na sto procent odnośnie nowych wzmocnień. Teraz Marczuk, Oskarsson, Oskarsson, Płacheta, no, mógł zamarkować ten strzał, wycofanie do Sousy, Sousa, Żukrowski, dostaje kolejne szanse Żukrowski, Oskarsson, Rodado, Rodado. Myślałem, że otwiera już wynik. Siódma minuta, dobrze, Wisła Kraków zapisuje się tutaj w tych pierwszych minutach na R dwadzieścia dwa. Rodado, Płacheta, Płacheta, Bergman, tym razem lepszy, w starciu z Płachetą. Świetnie Hajek, dobrze Sousa, obrócił się Płacheta. Próbuje powalczyć dzisiaj z przodu Płacheta, pokazać trenerowi, żeby go nie odstawiał na boczny tor, że zasługuje na to miejsce w składzie. Dobrze Pelmar. Przegrywa Żukrowski tym razem pojedynek. Sousa musi tutaj odebrać piłkę Dadogowi, próba wślizgu. Piękny strzał, ale niecelnie.
Elmar. Borkowski. Do środka, do Żukrowskiego. Żukrowski, Sousa pokazuje się do gry. Sousa widzi Gonzaleza, Gonzalez, Płacheta, Rodado, szyb, przyspiesza ta akcja Oskarsson. Będzie strzał z około szesnastego metra, uderzył Oskarsson, nie przynosi to jednak efektu, nie przynosi to jednak zamierzonego skutku. Rodado, Kamara blisko, teraz Płacheta ma szansę na strzał, zrobił sobie troszkę wolnej przestrzeni, na szczęście dla Wiślaków kończy się to rzutem z autu. Żukrowski, Żukrowski, jeszcze Żukrowski, broni bramkarz Ruchu Chorzów. Borkowski przerzuć do Płachety, Płacheta, Rodado już podnosi rękę, już chce tą piłkę przejąć, teraz Sousa, Sousa, Płacheta, Oskarsson, Rodado, jeden do zera. trzydziesta trzecia minuta, modelowo, modelowo rozegrana akcja, Rodado bez większych problemów radzi sobie tutaj z obroną. Żukrowski, Oskarsson podcięty. Pajek, Bergman doskoczyli. Obok obrońców piłka poszła. Teraz Żukrowski. Mamy dwa zero. Oskarsson otwierające podanie do Płachety. Ten jednak tracił piłkę na rzecz Kamary. Kamara. Raptus. Będzie na pewno zmiana, na pewno Skóraś dostanie szansę, na pewno, o ile dobrze pamiętam, jest na ławce rezerwowych. Statystyki Wisła prowadzi, piłkarze mają nawet dobre oceny, ósemeczki się pojawiają, dziewiąteczki, bardzo fajnie. Wisła na ten moment kontroluje grę w tym spotkaniu.
Ponownie Sousa przejmuje piłkę. Dobra piłka do Marczuka. Oskarsson, Oskarsson i tutaj nie pozostaje e, dłużny swoim kolegom z zespołu i podwyższa na trzy do zera. czterdziesta ósma minuta. Chwilę po rozpoczęciu pierwszej, drugiej połowy zdobywamy gola na trzy do zera. Oskarsson może się cieszyć z tej bramki. Świetna rozegrana akcja na czyste pole, podanie do Oskarssona. No i tutaj mówimy, e, możemy tylko mówić o jednym. Jest zwycięstwo, jest bramka. Marczuk, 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 jeszcze raz Oskarsson, Oskarsson. Walczą o piłkę, jest Żukrowski, podanie do Płachety, niepotrzebnie Oskarsson obok bramki. Przekombinowali piłkarze Wisły Kraków, mogli to zakończyć wcześniej strzałem. Oskarsson podbiega tutaj, by wymusić presję na potocznym, na rozegraniu piłki jak najdalej od bramki. Będzie rzut, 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 rzut z autu dla Wisły Kraków. Żukrowski zejdzie, wejdzie Ketia, wejdzie Antonucci za Sousę, Skóraś za Marczuka, Płacheta, Kolanko. Skóraś ledwo wszedł na boisko, już otrzymał piłkę. Teraz futbolówka w stronę Rodado, ale tutaj nie przejęliśmy piłki. No i w, jednak sędzia wraca do tego faulu piłkarze Wisły Kraków. Będzie daleko zagrana piłka, możemy przejąć. Wysoko skacze Antonucci, jest Kolanko. No i tutaj Kolanko zatrzyma. Aj! Helmart, Rubio, Ketia, Borkowski, Oskarsson, Rodado, Antonucci, Antonucci, Płacheta, a jeszcze powalczy Płacheta, nie, to Kolanko przecież, już Płachety nie mamy na boisku, teraz Ketia, jeszcze zebrał Ketia, walczymy do końca. Rodado, Antonucci, Antonucci, Antonucci. Dużo szczęścia mieli e, piłkarze, piłkarze Ruchu Chorzów. Ketia.
A i teraz błąd w rozegraniu Keti. Rubio, muszą Wiślacy wracać, jeśli nie chcą stracić bramki. Borkowski, Michalski lepszy w tym starciu. Rubio, wracamy. Będzie szykowany do ślizgu zawodnik Wisły Kraków. Na szczęście udaje się przejąć tą piłkę. Ajajaj, tutaj Oskarsson zagrał piłkę w poprzek boiska. Dobrze, Ketia odzyskuje piłkę. osiemdziesiąta czwarta minuta. Oskarsson. Pululu jest podnoszony z ławki rezerwowych. Dobra piłka do Rodado, Rodado, Kolanko, Kolanko. No i niestety chyba nie wejdzie. Zobaczymy Rodado, Pululu, ale raczej nie będzie możliwości do tej zmiany, bo nie zdążymy jej przeprowadzić. Szkoda. A jeszcze faul. No i jednak Pululu pojawił się na boisku. Tutaj troszkę wolnej przestrzeni będzie oddany strzał. Świetnie sobie radzi Gerbowski. Mamy trzy zero, mamy kolejną wygraną w lidze, co może cieszyć, co może pokazywać, że ten zespół potrafi grać w piłkę. czternaście bez strzałów. Ruch Chorzów oddał tylko trzy strzały. Zobaczmy na statystyki: dziesiątki, dziesiątki, dziewiątki. Szóstka Antonucciego, Skórasia, Rubio, Gerbowski troszkę gorzej, pomimo tego, że nie napracował się dzisiaj chłopak. Otrzymał notę siedem zero. Nie miało się czym popisać. Dostateczne spotkanie, nie najgorsze, ale i nie najlepsze.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękuję.
Mecz z Zagłębiem. Mecz z Zagłębiem już niedługo. Ja cały czas czekam, aż coś podzieje się w pucharach. Tutaj, a jest, P S V, P S V, kolejna runda. Fajnie, fajnie, nie fajnie. Zobaczmy, czy mogliśmy trafić lepiej, czy mogliśmy trafić gorzej. Róbmy analizę od razu na ciepło. Boavista, Hoffenheim, Steaua, Bukareszt, Sevilla, Eindhoven, Wisła Kraków, Augsburg, Leeds United. No, powiem Wam, że trafiliśmy mocnego kandydata, mocnego kandydata. Tutaj z, z drużyn, które bym chciał trafić, to Boavista może byłaby takim A G F, spoko, ale reszta to już i tak tuzy piłkarskie, więc nie powiem, czy, czy jestem na plus, czy na minus, raczej Może dobrze się stało, że teraz trafiamy na tak mocny zespół. No trzeba ich też wyeliminować. Trzeba ich też wyeliminować. Mecz z Zagłębiem, tutaj zagramy najmocniejszym składem, a potem będziemy coraz bliżej tego spotkania, spotkania, spotkania z pucharowego, gdzie zmienimy zawodników. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.